Szczęść Boże, pokój dobro, witam serdecznie. Pozdrawiam Was serdecznie, mam nadzieję, że zaraz będziecie. Szczęść Boże, szczęść Boże. W ten piątkowy poranek. Szczęść Boże, pokój dobro. Hej, hej. Pozdrawiam Aleksandra, witaj Ewa, witam J-Food. Dzień dobry Sonia, hej, hej. Dzień dobry Marta, pokój dobro. Hej, hej. <laughs> Cieszę się, że jesteście. Oglądam kto wchodzi, kto pisze i szczerze przyznam, że mam takie dwie myśli na początek, dopóki się nie pojawicie wszyscy. Pierwsza to taka, witaj Ewa, witaj Iwona. Pierwsza to taka, że mam nadzieję, że nie macie mnie dosyć, bo jest tak, że ostatnio się widzimy prawie codziennie i to nie tak tylko na Tyłem do Ołtarza, ale na żywo. I też tak mam nadzieję, że jakoś nie przyjadłem się Wam ostatnio w tym moją obecnością z Wami i moim, nie wiem, moim gadaniem. <laughs> Tak na to liczę. I druga rzecz to też jest to mój ostatni dzień tutaj z Wami. Aleksandra mi jest za mało. Szczęść Boże, pozdrawiam panią Wandę. Szczęść Boże, czyli nie sam Halifax jest z nami. Widzę. Myślałem, że tutaj tylko sam Halifax, ale nie. Więc cieszę się, że jesteście, że jest nas więcej, jest nas większe grono. Ja mam taką myśl, myślę, że bardzo fajną na początek dnia, która jakoś we mnie się dzisiaj zrodziła, ale trochę trawi we mnie, jest we mnie od dłuższego czasu. Nie wiem jak u was, czy czuć wiosnę, czy nie czuć wiosny, czy rzeczywiście jest tak, że jakoś, no jakby, jakie macie dzisiaj samopoczucie. Pozdrawiam panią Joannę też. Szczęść Boże, pokój, dobro. Augustów też słucha. My mieliśmy wczoraj bardzo piękną mszę świętą na górce i mi się wydawało, że było troszkę zimno i troszkę wiało, ale tak czuję, że to było coś pięknego, że mogliśmy modlić się za Halifax, na tej górce na mszy takiej polowej, bardzo pięknej, w takim bardzo pięknym jakby krajobrazie, widokach i jeszcze Pan Bóg nam dał taką świetną pogodę, że było to coś niesamowitego.
To też takie nasze piękne doświadczenie tutaj w Halifax. Dobrze, ale ja chciałbym przejść już może do tematu. Na pewno każdy z nas ma jakieś obowiązki, zajęcia, nie ma dużo czasu, dlatego nie będę mówił może już tak o wszystkim, tylko chciałbym wam powiedzieć dzisiaj, zostawić taką myśl na ten dzień dobry, na to, żeby Pan Bóg był z nami w ciągu tego dnia i żeby On mógł jakoś nas inspirować, nadawać nam jakieś, ukierunkowywać nasze myśli. To ja chciałbym podzielić się z wami takim doświadczeniem. We mnie to jest jakoś już od dawna, ale przebiło się do mnie na nowo ostatnio, bo my w środę, tak w środę, dzisiaj jest piątek, przedwczoraj mieliśmy takie seminarium. Seminarium, gdzie był też i psychiatra, gdzie byłem ja, gdzie była Ewa i rozmawialiśmy o różnego rodzaju uwarunkowaniach, które mają na nas wpływ. I tam było bardzo dużo fajnych myśli, bardzo dużo różnych rzeczy. To się nazywa chyba Lot Motyla, Powstań, Lot Motyla, coś takiego to seminarium. I było dużo bardzo fajnych myśli. I myślę, że każdą z tą myśli można by, każdą z tych rzeczy można by jeszcze wiele razy bardzo rozwijać i mówić dużo o tych rzeczach. Ale taka prosta myśl, która jest tak naprawdę możliwa do zrealizowania, choć na pewno wymaga pracy, była mowa o tym, że bardzo ważne w życiu jest nastawienie serca, a właściwie umiejętność pozytywnego myślenia, umiejętność spojrzenia na świat takim wzrokiem pozytywnym. I ja na przykład od wielu lat tak naprawdę pracuję nad sobą i tu nie chodzi o jakiś idealizm, brak realizmu, nie wiem, jakiś taki kwietyzm, bo jest taka duchowość kwietyzmu takiego. Tylko chodzi o to, że prawda jest taka, że z takim nastawieniem, jakim ja wstanę, mówi się tak, że wstajemy lewą nogą lub prawą nogą, <laughs> to z takim nastawieniem, jakim ja wstanę i jakim ja patrzę na świat, tak naprawdę to tworzy ten świat. To nastawienie tworzy świat. Przepraszam, musiałem zamknąć drzwi. To nastawienie tworzy świat, czyli to, z jakim ja nastawieniem patrzę na siebie, na innych. I ta pani psychiatra, pani Iza mówiła o tym, że ważne jest, żebym ja próbował właśnie zmieniać swoją mentalność do tego, żeby widzieć dobro, żeby widzieć pozytywy, ale też żeby chcieć chcieć podchodzić do wielu rzeczy pozytywnie. Czyli na przykład, jeżeli nawet coś jest trudnego, nawet jeżeli wiem, że mam jakieś dzisiaj trudne spotkanie, nie wiem, co ty masz w swoim życiu, na pewno coś tam masz. Wiesz, że nie chce ci się iść do pracy. To spróbuj znaleźć jakąś motywację, spróbuj szukać tego jakiegoś inspiracji, która ci powie, tak, chcę podjąć walkę, tak, to jest coś, co może mnie rozwinąć, tak, to jest coś, co może mi, co pomoże mi przeżyć ten dzień w jakiejś radości. I naprawdę ważne jest nastawienie serca. Naprawdę ważne jest to, jak ja podejdę do pewnych sytuacji, w jaki sposób ja będę chciał właśnie te moje drobne, codzienne rzeczy, jak je podejmować. Czy będę je podejmował z narzekaniem, czy będę je podejmował z takim marudzeniem, czy będę je podejmował z takim właśnie właściwie zawsze wszechobecnym pesymizmem, czy będę potrafił właśnie te wszystkie drobne rzeczy, to wszystko, co się gdzieś we mnie dzieje, patrzeć na to, tak, to jest trudne, być realistą, ale czy będę potrafił powiedzieć, ale chcę walczyć, chcę podjąć tą pracę. Wiem, że to jest dla mojego rozwoju, wiem, że to jest mi potrzebne. Czyli jakby zmienić trochę nastawienie, zmienić mentalność i ta zmiana mentalności na taką pozytywną. Ja pracuję nad tym dosyć długo, tak mi się wydaje, żeby mieć inną mentalność, żeby rzeczywiście być człowiekiem takim, którym jest z jednej strony realistą, ale z drugiej strony jest człowiekiem, który rzeczywiście chce podchodzić do życia życia jako wyzwania i chce, żeby w tym wszystkim Bóg dawał mi takie nastawienie, właśnie nastawienie, w którym ja chcę patrzeć na to pozytywnie, że jest to coś dobrego dla mnie, że jest to coś, co mnie rozwinie, nawet jeżeli to jest walka. Tu Jarek pisze, że żyć tak jakby miał być to ostatni dzień. Sonia pisze, że również ją to dotknęło. I tak, i to jest bardzo ogromne ważne. Z jakim nastawieniem podchodzę do danej rzeczy? Jak patrzę na świat? W jaki sposób się budzę, tak? Czy rzeczywiście staję zawsze lewą nogą czy prawą nogą? <laughs> Była taka święta, która się nazywała święta Urszula Leduchowska. Nie wiem, czy znacie taką świętą, Urszulę Leduchowską. I ona, mówi się o niej, że ona była apostołką uśmiechu. I ona nawet pisała o tym, że czasami to, że wiadomo, chodzi o to, że nie trzeba być sztucznym w tych sprawach, ale że ja będę potrafił się do kogoś uśmiechnąć, na przykład. <laughs> Że ja będę potrafił się do kogoś uśmiechnąć, że ja będę potrafił jakby dać komuś takie nowe nastawienie na życie, przez to, że pokażę mu, że można patrzeć na to inaczej, przez to, że pokażę mu, że można podejść do tego pozytywnie, to tak naprawdę ja go wtedy ewangelizuję. Mówię mu, to nie jest tak, że świat jest w czarnych kolorach widziany zawsze. To nie jest tak, że zawsze musi ci nie wyjść. To nie jest tak, że nie warto podjąć trudu. Warto. To jest ważne. I możesz wygrać. Możesz rzeczywiście wygrać w swoim życiu. Możesz rzeczywiście zwyciężyć. I ja ci dzisiaj tego życzę. Życzę ci tego, żebyś spróbował dzisiaj spojrzeć tak na swój dzień. Żebyś spróbował dzisiaj spojrzeć tak może na swoją pracę, może na swoje dzieci, którymi jesteś w domu, z którymi może właśnie jest ci ciężko. Spróbuj popatrzeć na to jak na wyzwanie. Spróbuj popatrzeć na to jako coś, co może ci rozwinąć, jako coś, co może być po prostu jakimś, no jest czymś pięknym, jakąś wartością dodatnią do twojego życia. Myślę, że nastawienie i takie zmiana patrzenia zmienia świat. I dlatego niech to będzie myśl dla ciebie na dzisiaj, że to jest ważne. Czy chciej tak spoglądać na swoje życie. Ania pisze, nastawienie to duża część powodzenia dzieła, działania, prostych spraw. Nasz uśmiech może być promykiem słońca dla drugiego człowieka. I to prawda, to prawda. Nasz uśmiech, nasze nastawienie. Naprawdę możemy być, to ma ogromny wpływ na to, kto jest obok nas. I to mniej więcej by byłoby na tyle na dzisiaj. To nastawienie, patrzmy na to nastawienie. I oczywiście to nie będzie tak, że to od razu zadziała jednego dnia. Trzeba naprawdę codziennie podjąć regularną pracę, drobną. Codziennie się staram patrzeć inaczej, codziennie staram się wstawać prawą nogą. Codziennie szukam jakiejś motywacji do życia. Codziennie chcę podchodzić do mojego życia z radością. I to naprawdę jest możliwe. To naprawdę jest, może zmieniać głowę. Tak. I ja chciałem tak do tych ludzi, którzy są z Halifaxu, bo na pewno jest tu dużo ludzi z różnych miejscowości, ale do tych, którzy są z Halifaxu, chciałbym powiedzieć, że to jest taki trochę live na pożegnanie od Was, bo dzisiaj już lecę do Polski i bardzo Wam dziękuję za te kilka dni, które mogłem tu spędzić, za każdą herbatę, za każdą rozmowę. Naprawdę to był bardzo piękny dla mnie czas, bardzo, bardzo dobry i mam nadzieję, że do Was wrócę z taką radością moją i z tym, że Pan Bóg jakoś chce, żebym tu z Wami był i czuję, że to też jest bardzo coś pięknego i dobrego.
Naprawdę, czuję się już talitańczykiem. <laughs> Jakby to nie brzmiało. Tak, i teraz udzielę Wam kapłańskiego błogosławieństwa na ten dzień. To abyście po prostu, aby Pan Bóg dawał nam nastawienie serca, które jest właśnie takie pozytywne. Pan z Wami i z duchem Twoim. Panie Jezu, spójrz na nasze serca. Panie Jezu, spójrz na ten nasz dzisiejszy poranek, na nasze dzisiejsze nastawienie i proszę Cię, błogosław nam. Nawet jeżeli dzisiaj mi jest źle, nawet jeżeli nie mam takiego nastawienia, nawet jeżeli jakoś wstałem tą lewą nogą, Panie, błogosław mi, abym rzeczywiście, abyś dawał mi nowe serce, abyś dawał mi nowe oczy. Chcę być Twoim uczniem, chcę rzeczywiście iść za Tobą, dlatego potrzebuję Twojej łaski. Potrzebuję tego, żebyś przychodził do mnie jako Pan, jako ten, który może uczynić wielkie rzeczy w moim życiu. I dawaj mi dzisiaj ten uśmiech, dawaj mi dzisiaj właśnie radość z takiego dnia i z tych wyzwań, które są przede mną. Niech Was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący i Miłosierny, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Super, pozdrawiam serdecznie. Z Bogiem. Pięknego dnia dla Was wszystkich. Pokój, dobro. Do zobaczenia kiedyś. Myślę, że wcale nie tak dużej odległości. <laughs> Z Bogiem. Pozdrawiam serdecznie.